Cześć, Michał z Grill360.pl. Spotkaliśmy się dzisiaj w salonie HOFF, gdzie będziemy grillowali dla 100 architektów, więc nie lada wyzwanie. Będziemy grillowali wspólnie z firmą Weber, a danie, jakie będziemy grillować, przedstawi nam Kacper.
Dobry wieczór. Przede wszystkim zaproponujemy dzisiaj wołowinę w czterech odsłonach. Będą trzy steki, z czego dwa bardzo znane, będzie to ribeye i roast beef. Oprócz tego będą hamburgery, bardzo zimowe, rozgrzewające, z chutneyem z ananasa, z imbirem, ale również z pikantną kapustą pekińską, ogórkami i majonezem. A do tego zaproponujemy architektom wieprzowinę. Wieprzowinę w formie kaukaskiego szaszłyka. Wieprzowina marynowała się dzisiaj w solance, kiwi i cebuli przez cały dzień. Na koniec zrobiliśmy z tej karkówki szaszłyki. Podamy to z cebulą oraz sosem pomidorowo-śliwkowym, a także obsypiemy to granatem.
Kacper, a będziemy jedli coś wegańskiego?
A rzeczywiście, w końcu to grill. Czyli położymy sobie wok firmy Weber na grillu i zrobimy tam tajskie curry z warzywami.